Pozwól, że przedstawimy Ci Pauline Potter. Amerykanka była już wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa z wagą dwieście dziewięćdziesiąt dwa kilogramy i została uznana za najcięższą żyjącą kobietę na świecie. Kilka lat później pobiła swój własny rekord, ważąc prawie trzysta dziesięć kilogramów, co czyni ją cięższą niż fortepian lub w pełni dorosły samiec goryla, który osiąga wagę zaledwie dwustu dwudziestu kilogramów. Ekstremalna waga Pauline przyniosła jej nie tylko uwagę mediów, ale także problemy medyczne i społeczne. Właśnie dlatego chcemy dziś przenieść Cię do jej codziennego życia i pokazać, jak wygląda dzień z życia najcięższej kobiety na świecie. Ale pokażemy Ci również, jak w ogóle przybrała na wadze. A na koniec możesz spodziewać się dużej niespodzianki. Zostańcie więc z nami. Na Warto Wiedzieć. Zacznijmy od codziennego życia Pauline. Amerykanka mieszka razem ze swoim dorosłym synem Dylanem w Sacramento w stanie Kalifornia. Dzień Pauline zaczyna się wcześnie rano. Jednak najcięższa kobieta na świecie nie śpi w normalnym łóżku, ale w specjalnym, które może utrzymać jej wagę. Śpi również w pozycji półsiedzącej, ponieważ boi się, że zostanie przygnieciona własnym ciężarem podczas snu i udusi się. Również wstawanie jest niezwykle trudne dla trzystukilogramowej kobiety. Pauline jest stale zależna od pomocy. Z reguły dwudziestojednoletni Dylan opiekuje się matką, ale siostrzenica Pauline również odwiedza ją kilka razy w tygodniu. Przejmuje ona opiekę fizyczną. Ale ponieważ Pauline nie mieści się już pod prysznicem, musi siedzieć przed nim, aby jej siostrzenica mogła umyć jej włosy. Reszta jej ciała jest myta w łóżku przy pomocy kilku myjek. Następnie Dylan przejmuje resztę opieki, ponieważ jego matka również potrzebuje pomocy w ubieraniu się. Podczas gdy inni dwudziestojednolatkowie imprezują i cieszą się wolnością, Dylan musi założyć spodnie swojej matki, ponieważ Pauline nie może się już schylać. Jest to ekstremalna sytuacja dla młodego mężczyzny, która ma duży wpływ na jego życie. Ponieważ musi opiekować się matką przez całą dobę, robić pranie i chodzić na zakupy, nie ma pracy ani przyjaciół. Prowadzi życie w odosobnieniu, a widok matki stał się dla niego smutną normalnością. Po ubraniu matki Dylan musi zadbać o śniadanie, ale nie składa się ono z musli, owoców czy jogurtu. Zamiast tego Pauline lubi rano zjeść coś pikantnego, a Dylan dostaje śniadanie z restauracji typu fast food w sąsiedztwie. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko w jej życiu kręci się wokół jedzenia.
Amerykanka spożywa do dziesięciu tysięcy kalorii dziennie. Jej dieta składa się głównie z fast foodów. Zjada kilka hamburgerów dziennie, pije litry coli i podjada lody i inne słodycze. Nie jada też przy stole w kuchni, ale bezpośrednio w łóżku lub na kanapie. Pauline spędza tam większość czasu, ponieważ jakikolwiek wysiłek fizyczny sprawia jej ogromny ból. W szczególności jej kolana i stawy są uszkodzone z powodu jej wagi, a każdy krok kosztuje ją wiele wysiłku. Aby mimo to móc się poruszać, Pauline korzysta ze specjalnego elektronicznego wózka inwalidzkiego. Do niedawna korzystała z niego również podczas wycieczek do miasta, a specjalny autobus odbierał ją w tym celu z domu. Autobus jest wyposażony w hydrauliczną rampę, ale Amerykanka stała się tak ciężka, że hydraulika zawiodła przy jej wadze. Jest to dla niej bardzo irytujące i niewygodne. Pauline wstydzi się swojej wagi i cierpi z powodu tej sytuacji, ponieważ nawet jeśli chce towarzyszyć synowi w supermarkecie, staje przed poważnym wyzwaniem. Nie mieści się w rodzinnym samochodzie, dlatego Dylan sam musi pojechać samochodem, a Pauline jedzie za nim na wózku inwalidzkim. Ale dlaczego Pauline w ogóle przytyła tak dużo i co doprowadziło do jej niefortunnego rekordu świata? Przyjrzyjmy się pokrótce przeszłości Amerykanki. Pauline Potter urodziła się w Kalifornii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Miała szczęśliwe dzieciństwo, a jej waga była w normie. Jednak w wieku sześciu lat jej rodzice rozwiedli się, a jej matka musiała sama wychowywać Pauline i jej pięcioro rodzeństwa. Doświadczyli poważnych trudności finansowych, a w niektóre dni rodzina nie miała nawet pieniędzy na jedzenie. Pauline i jej rodzeństwo często chodzili głodni, a sytuacja finansowa rodziny poprawiła się dopiero po powrocie ojca. Jednak Pauline nadal była bardzo przygnębiona, a strach przed głodem zdominował jej życie od tego momentu. Już jako dziecko zakradała się w nocy do kuchni, by jeść w tajemnicy, a w wieku ośmiu lat zaczęła znacznie przybierać na wadze. W wieku dziewiętnastu lat ważyła sto trzydzieści kilogramów. W połowie swoich lat dwudziestych urodziła syna, Dylona, i w tym czasie ważyła już ponad sto osiemdziesiąt kilogramów. Jej mąż, Alex, również nie wspierał jej w odchudzaniu. Wręcz przeciwnie. Uwielbiał każdy jej kilogram, a nawet karmił ją śmieciowym jedzeniem, aby jeszcze bardziej przybrała na wadze. W końcu z nim zerwała, ale ból serca sprawił, że jadła coraz więcej, a po czterdziestce ważyła już prawie trzysta dziesięć kilogramów.
Wróćmy jednak do jej codziennego życia, które często naznaczone jest cierpieniem. Nie tylko ledwo może się poruszać, ale jest też stale narażona na spojrzenia i wrogość obcych ludzi. Nawet w domu nie znajduje spokoju, ponieważ dzieci i nastolatki ciągle pojawiają się pod jej oknem i naśmiewają się z Pauline. Ma też wyrzuty sumienia wobec syna. Jest świadoma, że jest odpowiedzialna za swoją sytuację i powiedziała w wywiadzie, że jej poważna otyłość wynika głównie z jej zachowań żywieniowych. Chociaż w rodzinie istnieją również predyspozycje genetyczne, lekarze nie byli w stanie zidentyfikować przyczyny medycznej. Jej sytuacja zmieniła się zasadniczo w dwa tysiące szesnastym roku i na szczęście jej codzienne życie, które właśnie Wam przedstawiliśmy, nie jest już całkiem aktualne. Pauline chciała prowadzić normalne życie i postanowiła oddać się w ręce specjalisty. Lekarz z Houston zmniejszył rozmiar jej żołądka, a Pauline przeprowadziła się do teksańskiego miasta wraz z synem, aby poddać się tam leczeniu. Zespół ekspertów zajął się Amerykanką, ułożył jej dietę i zapisał na program ćwiczeń. Zanim jej żołądek mógł zostać zmniejszony, Pauline musiała stracić dużo na wadze. W końcu nadszedł czas i samotna matka mogła poddać się długo oczekiwanej operacji, która zmieniła jej życie. Z biegiem lat pojawiły się kolejne diety i poważne niepowodzenia. Pauline musiała przejść pilną operację z powodu wrzodów żołądka, a także konieczne były dalsze operacje usunięcia nadmiaru skóry. Ale Pauline nie poddała się i dziś, kilka lat po operacji, ciężko ją rozpoznać. Straciła niewiarygodne dwieście kilogramów masy ciała i waży teraz nieco ponad sto kilogramów. Teraz odżywia się zdrowo, liczy kalorie i uprawia sport. Życie jej i jej syna zmieniło się drastycznie, a Pauline czuje się komfortowo w swoim ciele. Przysięgła sobie, że nigdy nie wróci do dawnych nawyków i stała się wzorem do naśladowania dla wielu ludzi. Napisz w komentarzach, co myślisz o Pauline i jej walce z kilogramami. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem na Warto Wiedzieć.